Cześć! Witam wszystkich miłośników fotografii analogowej. E, niedawno, nie tak dawno był film o Minolcie X pięćset. Stwierdziłem wtedy w trakcie tego filmu, że fotografowałem wszystkimi aparatami z serii X, X trzysta, X trzysta S, X pięćset, X siedemset, a nawet tak rzadko spotykaną Minoltą X dziewięć. No i wtedy w komentarzu przeczytałem, nie, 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 panie Pawle, nie wszystkimi. Jest jeszcze X sześćset. X sześćset? Tak pisałem w Google X sześćset, bo w ogóle mi się nie kojarzyła z niczym. Nie była sprzedawana w Polsce, nie była sprzedawana gdzie indziej, za wyjątkiem Japonii, bo aparat był sprzedawany przez rok, czyli od osiemdziesiątego trzeciego do osiemdziesiątego czwartego roku, wyłącznie w Japonii. I dlatego i wyprodukowano go tylko dziesięć tysięcy egzemplarzy. Dlatego po prostu jak się przegląda, to dużo osób o nim zapomina, nie wszyscy. Pan Rafał, który mi napisał wtedy, że jest jeszcze X sześćset, zaproponował mi pożyczenie jej, tej Minolty i właśnie dzisiaj jest o Minolcie X sześćset, ostatniej, której nie testowałem, bo ona nie była ostatnia, z serii Minolty X. Czym ona się wyróżnia? Bo to jest najważniejsze. Co, czemu X sześćset? Ona ma potwierdzenie autofokusa. To nie jest autofokus, dlatego tu nie jest, ta, tam literką S F się wyróżnia, to nie jest napis S F jak science fiction, chociaż wtedy to, a nie, autofokus już wtedy nie był tą fikcją naukową. Tylko to jest nie autofokus, bo ona nie ustawia ostrości, tylko to jest self-focus, czyli pomoc w ustawianiu ostrości. Działa na tej zasadzie, że normalnie patrzysz, ona ci pokazuje strzałeczkami, wkręć, obracaj pierścieniem w prawo albo w lewo, albo o teraz jest ustawiona ostrość. I tym się wyróżnia od całej serii wszystkich Minolt. Była to pierwsza Minolta z takim systemem. Na świecie, znaczy, to w, świat, świat poznał autofokus, czyli rozpoczął się ten trend do tego, żeby ten wyścig do autofokusa w siedemdziesiątym siódmym roku. Zawahałem się przez chwileczkę. W siedemdziesiątym siódmym roku, wtedy kiedy Konica pokazała swój model C trzydzieści pięć A F, pierwszy aparat z automatycznym ustawieniem ostrości. No oczywiście musiała pójść za tym lustrzanka niedługo później, bo już rok później powstała, pokazana została pierwsza lustrzanka z automatycznym ustawieniem ostrości i był to Polaroid S X siedemdziesiąt. Co prawda niewymienny obiektyw, ale ustawiała samodzielnie ostrość. Pierwszym aparatem z wymiennym obiektywem, to chociaż to nie jest dobrze określenie wymiennym, z odłączanym obiektywem był Pentax M M E kreska F z osiemdziesiątego pierwszego roku, który, do którego był zrobiony obiektyw trzydzieści pięć siedemdziesiąt ze średnią dwa i osiem i ten cały zestaw mógł samodzielnie ustawić ostrość. Z innym obiektywem, jeśli podpięło mu się, to działał jak ta Minolta, czyli potwierdzał ustawienie ostrości, ale nie potrzebował silnik w obiektywie do ustawiania ostrości. E, powiedziałem, z, że to jest jak z wymiennym obiektywem. Był chyba, mi się kojarzy, że był tylko jeden obiektyw do niego stworzony, w związku z tym można było go sobie odpiąć i przypiąć z powrotem, czyli odpinanym obiektywem, bardziej nie tyle wymiennym. Później posypało się. osiemdziesiąty drugi rok, Canon wypuścił swój model A L jeden, który działał dokładnie jak ta Minolta, czyli też tylko potwierdzał ostrość, używając klasycznych obiektywów. W osiemdziesiątym trzecim roku, no wiadomo, Minolta X sześćset pokazała swój e, aparat z potwierdzeniem ustawienia ostrości, Olympus pokazał O M trzydzieści, a Nikon zrobił prawdziwą lustrzankę autofokus, czyli Nikona F trzy A F, do którego już było więcej niż jeden obiektyw. Trzy. Chyba że znowu się mylę. E, obiektywy były do Nikona. To było coś. I tak się rozpoczął świat autofokusa. E, czy ten świat autofokusa w wypadku tej Minolty jest fajny? To jest tak, że jeśli otworzymy, to jest całkiem inny system ustawienia ostrości niż w innych aparatach. Jeśli go otworzymy i spojrzymy na lustro, ja tu zrobię zdjęcie zbliżenia, to na tym lustrze zobaczyć można taką siateczkę. Siateczkę, która pokazuje, która, która jest tymi czujnikami autofokusa. I one po prostu ustalają, czy kontrast na zdjęciu jest właściwy, czy nie. Ja podnoszę aparat. On działa jak każda migawka, raczej każda Minolta z serii X, czyli to jest ta sama migawka. Elektroni-, sterowana elektronicznie, z czasami od czterech sekund w trybie automatycznym lub jednej sekundy w trybie manualnym do jednej tysięcznej części sekundy, synchronizacją lampy błyskowej jedna sześćdziesiąta, bo to jest płócienna migawka, z blokadą ekspozycji. Ja lubię blokadę ekspozycji, nie ma korekcji ekspozycji. Nie ma też czegoś, co mnie zdziwiło, że nie ma. Nie ma podglądu mm, przysłony, która jest, y, która jest na obiektywie. Tak jak na przykład ta y, X trzysta S, no dużo późniejsza już, ona ma, jak spojrzymy, ma małe lustereczko tu pod spodem i pokazuje przysłonę, jaka będzie w aparacie. Y, także mm, oni zrobili ją taką uboższą, natomiast ma w trybie manualnym ma to, co powinno być, czyli tak jak w X pięćset, pokazuje nam czas, który jest ustawiony tu na górze i czas sugerowany przez nią w aparacie. W związku z tym fotografuje się tym całkiem przyzwoicie, całkiem sympatycznie, jak każdą Minoltą z serii X. Niczym się to nie wyróżnia, oprócz tego, że po środku nie mamy klinów, tylko mamy taki prostokącik, na którym się da ustawiać ostrość. On działa w... znaczy on nie rozdwaja, natomiast to jest siateczka Fresneya, Fresneya, która, na której się da ustawić ostrość całkiem sympatycznie, no ale przede wszystkim on ma potwierdzenie ustawienia ostrości. Naciskam spust, jak go włączę. Naciskam spust i pokazuje mi przeważnie strzałkę czerwoną, jedną lub drugą, obracaj pierścień w tą lub w tamtą i jak się zapali zielona dioda, to znaczy, że ustawiłeś ostrość. Jeśli na przełączniku włączę dalej o jeden, czyli włączę efekty dźwiękowe, to on... O, było słychać? Nie wiem, czy było słychać. Bo y, piszczy czas za krótki, a jak złapię ostrość, to, po, to pokazuje, że ta ostrość się ustawi. W aparacie z ustawieniem automatycznym ostrości ważne jest, jak ta ostrość działa. Tu w trend. Ja dostałem od pana Rafała, panie Rafale, bardzo dziękuję za pożyczenie mi tego unikalnego aparatu, ale dostałem od niego cały zestaw obiektywów. Nie wiem, czy widać te obiektywy? Widać te obiektywy. Czyli pięć, pięć obiektywów. Tak długo się zastanawiałem, który z nich wybrać do zdjęć, który z nich będzie najciekawszy. Konsultowałem to z panem Rafałem i tak mówię, że ja bym wybrał czterdziestkę piątkę dwa zero do tego, żeby robić nią zdjęcia, ponieważ jest bardzo kontrowersyjnym obiektywem. Jest tak, że część miłośników Minolty mówi, że to jest najlepszy, najlepszy. Bez niego to ja z domu nie wychodzę. To nie ma w ogóle sensu. Jest najlepszy obiektyw Minolty. Ale spotkałem się opiniami w internecie, że no nie no, takiego czegoś to Minolta nie powinna zrobić. Jest tak marny, że w ogóle ja go robiłem nim kilka zdjęć, a później go po prostu wyrzuciłem, leży gdzieś, nie używam go. I dlatego byłem niego bardzo ciekaw. E, oczywiście pięćdziesiątka, e, tu jest pięćdziesiątka, e, jeden siedem, świetny obiektyw, ale już robiłem nim zdjęcie. Jest trzydziestka piątka, e, jest dwudziestka ósemka i jest pięćdziesiąt sto trzydzieści pięć. pięćdziesiąt sto trzydzieści pięć ze światłem trzy i pół Minolty, uważany za jeden z najlepszych przez miłośników Minolty. Uważany za jeden z najlepszych obiektywów Minolty. Z tych naj-, najlepszych. W związku z tym ja większość zdjęć robiłem trzydziestką piątką i kilka zdjęć tym siedemdziesiąt, tym pięćdziesiąt sto trzydzieści pięć. Ale i tu wró-, wrócę do tego ustawienia ostrości, tego potwierdzenia ustawienia ostrości. Robiąc tą trzydziestką piątką stwierdziłem, że ta ostrość działa tak sobie. Tak szału nie ma. W momencie, kiedy jest troszeczkę mniej światła, tak jak tutaj, zejdę w bok, to się okazuje, że ona zaraz zaczyna mrugać tymi dwoma czerwonymi i mówi: nie, słuchaj stary, tu się nie da ustawić w ogóle ostrości, zapomnij o tym, ustawiaj sobie ręcznie, ja się wyłączam. Znaczy nie wyłączać się nie wyłącza, ale po prostu pokazuje, że o, ta, o w tej chwili tak jak ten, pokazuje, że nie, nic z tego nie będzie. E, ale, ale jeśli podepnę mu tą dwudziestkę ósemkę, jest inna? Tak. Jest troszkę inna.
Zdejmę mu dekielek. Tą dwudziestkę ósemkę, to się okazuje, że ten autofokus, on już nie grymasi mi. On chodzi zdecydowanie szybciej. Jak podpiąłem ją, to stwierdziłem, że nie, ten autofokus chodzi, porównując do Minolty siedem tysięcy A F z osiemdziesiątego piątego roku, to on chodzi tak samo. To moim zdaniem jest ten sam system, znaczy jest inne, e, chyba działanie tego systemu, natomiast to jest tak samo szybki system jak w tamtej Minolcie. To jest testowy do tamtego, tylko tyle, że musi być użyty właściwy obiektyw. I to nie chodzi o ogniskową, tylko chodzi o jeden drobiazg w obiektywie. Ten obiektyw do Minolty X sześćset, te ostatnie, e, obiektywy z serii trzeciej, e, część dostała modernizację. Tą modernizacją jest taki mały bolczyk tu, o tu w tym miejscu. To zrobię zdjęcie, pokażę. Taki malutki bolczyk, który w, a w tym w aparacie, tu w środku, tu znajduje się dźwignia. Tylko w X sześćset. Nie ma innego aparatu, który miał taką dźwignię. I on tym bolczykiem w każdym obiektywie, każdy, a każdym, e, świetle różnym jest w innym miejscu. On pokazuje, jakie jest minimalne światło tego obiektywu. Ja nie wiem, do czego jest potrzebna aparatowi taka informacja. Co, co, co on z tej informacji uzyskuje. Natomiast uzyskuje to z tej informacji tak, że ten autofokus, czy to potwierdzenie ostrości chodzi naprawdę bardzo przyzwoicie, bardzo dobrze. Yy, także jak na początku byłem sceptycznie nastawiony, mówię, nie, on jest taki marny. To porównując go do, do siedem tysięcy A F, to on jest kiepski. Yy, natomiast w podpięciu z właściwym obiektywem on jest bardzo przyzwoity. Dlatego jakbyś taki aparat trafił, to sprawdź, jaki masz obiektyw. On musi mieć, tam jak palcem się przejedzie, to czuć taki niepotrzebny dodatkowy bolec, który w większości aparatów, znaczy w innych aparatach do niczego nie służy. A w tym jednym służy do tej informacji aparatu o, aparatu o tym, jaka jest przysłona i wtedy autofokus działa dobrze. Natomiast same obiektywy. Fotografowałem czterdziestką piątką, może oddam, przede wszystkim. I tak, yy, ci, co mówią, że ona jest słaba, no to ja nie, nie wiem, bo patrząc na to podstawowe zdjęcie, to widzę po nim, że ono ma ładną rozdzielczość, dobry kontrast. Nie widzę, nie zauważam na nim, co nie znaczy, że nie ma, nie zauważam na nim żadnego winietowania, żadnych, ża-, żadnych zmian perspektywy. To jest naprawdę bardzo przyzwoity obiektyw. A jeśli wezmę go pod światło, tu jest zdjęcie pod światło, gdzie widać tam u góry słońce praktycznie przez te gałęzie przebi-, przebijało się, czyli przegryzało się, to kontrast jest bardzo dobry.
Przy tym zdjęciu pod światło stwierdziłem, nie, to jest obiektyw, którym, znaczy ja już jak zrobiłem zdjęcie, znaczy jak się robi zdjęcie, to już widać, jak on się będzie zachowywał, bo to widać, czy ja coś widzę w tym obiektywie, czy nie widzę, jak, jak, jak mi się bliki układają, to stwierdziłem, że to jest naprawdę bardzo przyzwoity obiektyw. Do tego jego światło dwa zero to nie, to nie jest jeden siedem, ale daje możliwość, tak jak e, kot tutaj na drapaku, przy, to jest pełne otwarcie, mało światła, nie wiem, tam była jedna piętnasta, tak wciągnięte powietrze i zrobione zdjęcie i jest zdjęcie w porządku. Przy pełnym otwarciu, to widać po tych kółeczkach, że jest pełne otwarcie yy, yy, zrobione, a dzięki swojej minimalnej odległości, ten obiektyw ma minimalną zero przecinek sześć metra, daje możliwość podejścia bardzo blisko. Tak jak mamy to zdjęcie na rynku, gdzie ja podszedłem blisko, używając w miarę niedużej przysłony, bo tam jest przymknięta przysłona, co widać po światełkach w tle, daje to taką lepszą i ciekawszą, fajniejszą perspektywę. To nie jest trzydziestka piątka, yy, tylko to jest troszeczkę mm, węższy kąt, natomiast to jest fajniejszy niż, czterdzieści, niż zwykła pięćdziesiątka, mówiąc o pięćdziesięciu ośmiu. To jest na tyle fajny, że postanowiłem zrobić portret tym obiektywem. To jest model, ja lubię te, ten model. On, to jest tak, że jak przychodzę na miejsce, to on zawsze tam jest. Nigdy się jeszcze nie spóźnił. Co więcej, on tam cały czas stoi i pozuje. Co z modelką to nie zawsze tak wychodzi. Kto fotografował, zemdlała mi kiedyś modelka w trakcie sesji, bo się okazało, że była, nie pamiętam, pierwsza czy druga w południe, ona nie jadła śniadania. W związku z tym, a on nie wiem, czy jadł śniadanie, ale nie zemdlała ani razu, w związku z tym lubię go. I to jest zdjęcie zrobione tą trzydziestką piątką z minimalnej odległości, czyli ustawiłem zero przecinek sześć i łapałem na jego nosie ten autofokus, kiedy on mi potwierdzi ostrość, na nosie czy na oku. No tak różnie powiedzieć. I jak widać, przy takiej odległości, przy takim zdjęciu, tutaj on jest dosyć miękki, przy tym świetle padającym dookoła, natomiast rozmycia są bardzo sympatyczne. Ale poszedłem na całość i zrobiłem takie samo zdjęcie, prawie takie samo zdjęcie, tamtą z pięćdziesiąt sto trzydzieści pięć na jego najdłuższe, czyli na sto trzydzieści pięć, to jest to zdjęcie obok. No, jak widać, ostrość na tym zdjęciu jest bardzo dobra, też jest przy pełnym otwarciu zrobiony, jest bardzo dobra ostrość na tym zdjęciu. No, jakby porównać, zdecydowanie lepsza. Aczkolwiek plastyka w tle, znaczy no widać to potem po różnicach poogniskowych, to jest to, że nagle ten woźny zrobił się bliżej, no bo użyłem sto trzydzieści pięć i moim zdaniem za blisko wszedł. Przy tej czterdziestce piątce on był dalej. Lepiej to mi się komponowało i bardziej mi się podoba, natomiast nieostrości no, podobają mi się bardziej z tej czterdziestki piątki niż z tego ze sto pięćdziesiąt ze światłem trzy i pół. To, jakbym miał powiedzieć, czy to jest według mnie fajny obiektyw, to jest bardzo fajny obiektyw, bardzo dobry obiektyw.
Miękki, jak go otworzymy. Pewnie gdybym tu zrobił następne zdjęcie i go przymknął tam, no nie wiem, do pięć i sześć, to oczywiście nieostrości tam z tyłu, to ten woźny by się zrobił taki bardziej groźny i ostrzejszy. Natomiast uważam, że ta czterdzieści pięć dwa zero Minolty jest naprawdę bardzo przyzwoitym obiektywem. Tylko tyle, że gdyby ona jeszcze miała ten bolczyk, czyli była w wersji trzeciej, tej ostatniej, i to jeszcze w końcowej wersji trzeciej, ten bolczyk, to pewnie autofokus chodziłby mi na niej jeszcze lepiej. I wtedy do tego X sześćset to nic więcej do szczęścia, nie potrzeba nic więcej. To jest naprawdę fajny, by był wtedy naprawdę fajny zestaw, ale ogólnie uważam, że, znaczy to jest tak, czy to mm, potwierdzenie ostrości ma sens? Gdyby to było w prawdziwym korpusie X pięćset, czyli z podglądem głębi ostrości i z wyświetlaniem tej informacji o przysłonie, to bym powiedział, ok, biorę go. Ale mając do wyboru X pięćset, przy czym on jak stały na półce, to X sześćset był dwadzieścia procent droższy. Czyli ktoś, kto przyszedł, patrzył, hmm, mam tutaj potwierdzenie, mam jeszcze podgląd głębi ostrości, mam jeszcze informację o przysłonie, a tutaj mam autofokus. Ja bym wybrał X pięćset wtedy. Gdyby nie, nie, znaczy podgląd głębi ostrości, ok, może jeszcze im darować, ale potwierdzenie, znaczy informacja o przysłonie, szkoda. Moim zdaniem szkoda. No ale pewnie byłby wtedy o trzydzieści procent droższy od X pięćset i wtedy by się okazało, że się w ogóle słabo sprzedawał, chociaż nie wiem, jak się sprzedawał. dziesięć tysięcy w ciągu roku sprzedali, a później, później to wszedł, weszła Minolta siedem tysięcy A F i wiadomo, wszyscy menadżerowie Minolty poszli się napić ze szczęścia, że mają najlepszy aparat na świecie i rozbili bank, a wszyscy menadżerowie w pozostałych firm poszli się, się napić ze smutku, że niestety tym razem w tym wyścigu oni przegrali. Minolta była na czele. Minolta siedem tysięcy A F naprawdę pobiła rynek, między innymi moim zdaniem tym testowym modelem X sześćset. Moim zdaniem po podłączeniu do niego tego obiektywu z bolcem, to one tak samo szybko chodzą. Także jak trafi Ci się Minolta X sześćset, pamiętaj, obiektyw z bolczykiem ma być, takim dodatkowym. Dziękuję Ci za uwagę. Panie Rafale, dziękuję za pożyczenie mi tego unikalnego aparatu. Dziękuję patronom za wsparcie, bo dzięki Wam mam pieniądze na to, żeby negatywy do nich wkładać i rob-, i wywoływać, i skanować, i w ogóle prowadzić kanał. Zapraszam do obejrzenia galerii zdjęć i do zobaczenia. Cześć.